To jest Bryan Johnson, multimilioner, który po sprzedaniu swojej firmy za 800 milionów dolarów postanowił zmienić swoje życie o 180 stopni i się odmłodzić. Bryan wydaje rocznie 2 miliony dolarów na sprzęt, specjalistów i wszystko, co jest mu potrzebne, aby żyć jak najdłużej. Po 7 miesiącach procesu obniżył swój wiek biologiczny o ponad 5 lat i dzięki temu pobił rekord świata. Nawet nie wiedziałem, że są takie rekordy. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się jego rutynie i zobaczymy, co tak naprawdę trzeba robić, aby obniżyć swój wiek biologiczny. Każdy swój dzień Bryan zaczyna od pobudki o 5:30. Następnie wypija on shake, który nazywa się Green Giant i składa się on m.in. z aminokwasów, kreatyny, cynamonu, kolagenu i wielu innych. Razem z shake'iem Bryan zażywa ponad 54 tabletki suplementów, które mają za zadanie uzupełnić wszystkie jego niedobory, które zostały zauważone podczas badań. Co do badań, to Bryan wykonuje pomiary w każdy wtorek i między innymi są to badania krwi, waga, pomiar tkanki tłuszczowej, USG, echo serca, test wzroku, słuchu, skóry i wiele innych. Następnie po wypiciu szejka i suplementacji czas na trening. Bryan trenuje każdego dnia przez godzinę. Jak można zauważyć w jego wypowiedziach, celem jego treningu jest przetrenowanie wszystkich mięśni pod każdym kątem. Nie zależy mu na budowie mięśni, ale na tym, żeby przez jak najdłuższy okres czasu utrzymać swoją sprawność fizyczną, dlatego jego trening składa się z dużej ilości ćwiczeń, gdzie jest ich aż 25, które możecie zobaczyć teraz na ekranie. Z tego co mówi, wyrabia się w godzinę, więc musi to być bardzo intensywny trening i z minimalną ilością przerw. Do tego wykonuje on w tygodniu 3 razy trening HIIT, czyli trening interwałowy. Po treningu czas na pierwszy posiłek. Bryan stosuje dietę wegańską, więc możliwe, że to jest powodem przyjmowania takiej ilości suplementów ze względu na zmniejszoną ilość przyjmowanych mikroelementów z diety. W ciągu dnia spożywa on 1977 kalorii. Pierwszy posiłek to soczewica z brokułem i kalafiorem plus dodatki, których także jest całkiem sporo. Czasami robi on sobie z tego hummus, jeśli ma ochotę wprowadzić jakieś zmiany w diecie. Do tego posiłku przyjmuje on jedną łyżkę oliwy z oliwek i porcję gorzkiej czekolady. Kolejny posiłek jest jego deserem. Składa się on z mleka migdałowego, różnego rodzaju orzechów, truskawek, malin, borówek i dodatki w postaci soku z granata oraz cynamonu. Na ostatni posiłek Bryan ma 3 opcje do wyboru. Jedna z nich to nadziewane bataty, a kolejne dwie to sałatki, jedna ze szparagami, a druga z pomarańczą. Do tego przyjmują w ciągu dnia jeden shake proteinowy. Więc tak wygląda jego dieta w ciągu dnia i jak widzicie, nie jest tych kalorii dużo i on sam często wypowiada się, że nieraz kiedy przychodzi czas snu, czuje głód, ale z jego wypowiedzi wynika, że lepiej wysypia się nie będąc w 100% najedzony. Do jego snu monitoruje on sen z pomocą urządzenia Whoop, które sam kiedyś używałem i naprawdę jest to bardzo fajne urządzenie, żeby poznać swoje ciało, jak ono funkcjonuje, jaki mamy tętno spoczynkowe, naprawdę jest bardzo dokładne, także jeśli ktoś ma ochotę i oczywiście pieniądze, bo to nie jest tanie, to można sobie w takie coś zainwestować, bo jakby nie patrzeć, to jest inwestycja w zdrowie, żeby monitorować, jak pracuje nasz organizm. Natomiast z wielu względów stwierdziłem, że już go nie będę używał. Przede wszystkim przestał być dla mnie wygodny i to też było powodem, że już go nie używam.
Ale wróćmy do tematu. Bryan zapytany, gdyby miał wybrać jedną rzecz ze wszystkich, które robi i która jest najważniejsza, aby zadbać o swoje zdrowie, co by to było? Odpowiedział on, że sen. Podchodzi on do snu bardzo poważnie, spełniając następujące zasady. Codziennie kładzie się spać o tej samej porze i o tej samej porze wstaje. Jego sypialnia jest kompletnie ciemna, dzięki czemu można poprawić jakość snu. Każdego dnia godzinę przed snem poświęca on czas na wyciszenie organizmu i używa on także okularów, które blokują światło niebieskie. I na sam koniec posiada on materac, który kontroluje temperaturę ciała, aby sen był jak najlepszy. Jak widzicie, jest to przepis na zmniejszenie wieku biologicznego, który kosztuje 2 miliony, natomiast zachęcam Was do przeczytania jego wyników, które publikuję na swojej stronie. Może nas nie stać na wydanie 2 milionów rocznie, no przynajmniej mnie nie stać, ale naprawdę można wyciągnąć całkiem sporo ciekawych informacji, które później można wprowadzić w nasze życie, jak na przykład poprawa jakości snu, diety, a także zwiększenie aktywności fizycznej. To tyle na dziś, dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej!